Cześć, z tej strony Tritsus, JeżTritsus i witam was w kolejnym odcinku z serii Ciekawy Minecraft, gdzie pokazuję wam najlepsze i najciekawsze rzeczy, które udało mi się znaleźć w Minecrafcie. I to akurat jest rzecz, którą znałem już od 4 lat w Minecrafcie. Tak, jestem graczem Minecrafta od 2010 roku, więc niektóre rzeczy znam od naprawdę dawna. I słuchajcie, dzisiaj pokażę wam specjalnego mopka? Maszynę? Hybrydę mopka i maszyny? Nie wiem, ale pokażę wam coś naprawdę fajnego, co pozwala wam kopać i to bardzo, bardzo szybko. Ale najpierw musimy się lekko uzbroić. Mam tutaj cały mój secik do enchantowania rzeczy i tak dalej. Mam tutaj książkę, mogę się jak najbardziej zenchantować, słuchajcie. Pytanie brzmi, co będzie nam tutaj potrzebne? Ok, enchantment cost 5. Mamy za mały level, ale na szczęście mamy butelki, które pozwolą nam się troszkę bardziej zenchantować. Ale zanim to zrobimy, to możesz mi w tym momencie zostawić łapkę oraz subskrypcję. Taki czerwony przycisk. Czerwony jak, patrzcie, o, zobaczcie, tutaj mamy okaz subskrypcji w Minecrafcie. Możesz teraz przywalić w suba i mi będzie bardzo miło, a w zamian za subskrypcję, uwaga, to jest dla ciebie kwiatuszek, proszę. A my teraz możemy enchantować, skoro już to zrobiłeś i zobaczcie na to. Będziemy mieli efektywność 5, a to dlatego, że dzisiejszy odcinek to będzie Tritsus kontra maszyny. Tak, tutaj mamy taką bardzo, bardzo dużą maszynę właśnie, zbudowaną na jednej gigantycznej komendzie, która pozwala nam właśnie na budowanie tego, co wam dzisiaj pokażę. I mamy tutaj także itemki, które sprawiają, że właśnie będziemy mogli tworzyć rzeczy, które będziemy tworzyć. Okej, masło maślane, ale pokażę wam może recepturę. Klika się tutaj. Okej, maszyna jest aktywowana już w takim razie. Receptury są trochę wyżej. O nie, musiałbym się podsadzić. Chwila, zdobądźmy może w takim razie kilka dirtów, dlatego że chcę wam pokazać receptury, które są tutaj widoczne. Okej, dzień dobry, dzień dobry dirt, mój ulubiony bloczku. I zobaczcie, żeby skraftować nasz specjalny minecraftowy miner, potrzebujemy jeden hopper, jeden diaksowy pickaxe, jeden piston, nie, i 16 pistonów, więc zobaczmy teraz może tę recepturkę. Musimy to wszystko wyrzucić na ziemię, więc wyrzućmy to, wyrzućmy to i wyrzućmy to. Uwaga, działa! Mining Turtle! Aha, czyli to są żółwie? Okej, to jest dosyć dziwne, jak on wygląda. Wow, patrzcie na to! Jaki miner z niego. Normalnie jest on kozacki. Teraz musimy dostać się z powrotem na górę. To nie będzie takie proste. Zaraz wracam, okej? Dobra, uwaga i wracamy. I patrzcie na to, patrzcie na to. Musimy zrobić otóż takich maszyn 3. Dobra, więc rzucamy jeszcze to i to. O, co się właśnie wydarzyło? Czy ktoś mi...
Aha, ty to złapałeś. Tak, żem myślał, dlatego że on tutaj... To jest ziomek przechwytywacz, słuchajcie, złodziejaszek jest z niego. Jeżeli mu wyrzucicie coś, to on to może przechwycić. Dobra, mamy drugiego Mining Turtle. Okej. Kozacko, patrzcie na to, patrzcie na to, co jest. I jeszcze musimy zrobić jedną ważną rzecz. Otóż musimy, patrzcie, rzucić to i rzucić to. I mamy Mining Turtle Hopper. Dobra, mamy dwa Mining Turtle Hoppery. Je musimy dać tutaj, ponieważ jest to specjalna baza dowódcza jakby dla właśnie tych Mining Turtle, czyli naszych kopiących żółwi, jakkolwiek to nie brzmi. My teraz musimy sobie stworzyć trzeciego z tych gości i następnie je wytestować, słuchajcie. A jak to się robi? Otóż śpieszę wam już z odpowiedzią. Rzucamy mu, rzucamy mu i rzucamy mu i patrzcie. Teraz one kopią we wszystkie strony świata, poza tą zapomnianą stroną świata, ok? Jednej nie dopieściłem trochę w tym odcinku, ale zobaczymy, ponieważ jesteśmy ogólnie na 11 poziomie i jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że te Mining Turtle znajdą coś naprawdę ciekawego. One będą tak kopały przez 90 sekund, a następnie zobaczymy, co wykopały. O nie! Ten idzie do lawy, patrzcie! On idzie do lawy i co się z nim stanie? To jest ciekawe. O nie! <gasps> Czy... Co? On jest lawoodporny? Gdzie on idzie? Gdzie? Ale patrzcie, jak to komicznie wygląda, jakby dwa jakieś mopki kopały pod lawą dwa niewidzialne gnomy. A może to są dwa niewidzialne gnomy, które prowadzą wózek i dzięki temu zbierają itemki. I czy któryś z was... Co? Czemu tutaj jest? Co? Kolejny się wkopał tutaj? A co się stało z tym ziomeczkiem? Okej, ludzie. Nie wiem, co się z nimi stało, ale jest to trochę niepokojące, ponieważ one powinny wrócić do o nie! Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Okej, i teraz pokażę wam najważniejszą rzecz w tej modyfikacji. Otóż po skończonym kopaniu nasze Mining Turtle wracają tutaj, do swojej stacji dokującej, gdzie następnie zrzucają wszystkie itemki. I po prostu w zależności od tego, który postawicie hopper w jakiej kolejności, to tam po kolei będą właśnie się dokowały te oto Mining Turtle. Zobaczmy teraz na ich wyniki, gdzie się dokopały. Otóż ten tunel dokopał się do lawy i dalej nie ma nic ciekawego. Ten tutaj tunel dokopał się do lawy i też nie ma nic ciekawego. Tutaj robiłem jeden eksperyment, ale nieważne. A tutaj to, czego wcześniej nie zauważyłem, bo nie było pochodni, to, że jeden z nich znalazł diaksy. Czy po drodze było więcej diaksów i je zebrał? Nie wiem, bo wtedy niestety miałem mały błąd gry i po prostu się popsuł mój Mining Turtle. I patrzcie, on teraz Zniknął. I pytanie brzmi... Tak, jest tutaj dalej, widzicie? Tutaj, gdzie go ostatnio postawiłem, kontynuuje on po prostu swoje kopanie, więc tak naprawdę w nieskończoność jest on w stanie wszystko sobie tutaj wydobywać. Fajne jest też to, że zostawiają ślad, że zamieniają stone'a na cobblestone'a, bo wiecie, jest zgniatany stone i przez to zamienia się po prostu w bruk. I zobaczmy teraz jeden eksperyment. Otóż pora pójść w czwartą stronę świata, albo w piątą, bo już cztery strony świata są, i zobaczyć, oj, przypadkowo to się zrobiło, kto będzie szybszy, człowiek czy też maszyna? Albo bardziej jeż czy maszyna? No skoro jeż, to wiadomo, że jeż, bo jeże są fajne, ale dobra. Teraz postawimy tutaj wszędzie te oto mining turtle i zobaczymy, kto z nich więcej wykopie i szybciej wykopie. Czy ja, czy one. Dobra, więc teraz je napędzamy. Napędzamy je, ok. Wszystkie będą kopać. Ja, słuchajcie, w tym momencie ustawiam sobie na telefonie 90 sekund i zobaczymy, kto w 90 sekund więcej wykopie. One chyba są ustawione domyślnie właśnie na kopanie przez 90 sekund, a potem najprawdopodobniej zapełnia się ich ekwipunek. Więc uwaga, wkopmy się może tutaj i zobaczmy, kto będzie lepszy. Za chwilę dam wam update i pokażę wam, gdzie się dokopałem, czy znalazłem jakieś diamenty, czy też pokonała mnie maszyna. W ogóle, czy węgiel się spala w lawie? To jest bardzo ciekawe pytanie dotyczące Minecrafta. Okej, pierwsza runda za nami, nie znalazłem żadnych diamentów, więc pytanie brzmi, czy znalazły już właśnie te moje mining turtle jakieś diamenty, dlatego że kto znajdzie pierwszy, ten wygrywa. Okej, uwaga, co znaleźliście? To jest bardzo ważne pytanie. Co znaleźliście? Ej, żaden z nich chyba nie znalazł diaksów na ten moment. To jest dla nas bardzo dobra wiadomość. W sensie normalnie bym się wkurzył, gdybym ich używał po prostu do kopania, ale tak to jest naprawdę dobre, dlatego że jeszcze mam szansę z nimi wygrać i udowodnić wszystkim, że ludzie nigdy nie zostaną zastąpieni przez maszyny, chyba że za 10 lat. Ale nie gadajmy o tym, okej? Co? Czy one dalej kopią właśnie w tym momencie? Czy one nie muszą być zasilone? Dobra, chwila. Zasilmy po raz kolejny nasze maszyny do kopania, okej. Zasilmy je. Dobra, proszę bardzo. Proszę się kopać. A my lecimy także na drugą rundę i zobaczymy, czy znajdziemy szybciej niż one diaksy. Okej. <clears throat> Tak, szczerze mówiąc, ludzie, to chyba wygrałem, dlatego że człowiek ma jedno. On w momencie, gdy znajdzie jaskinię i zobaczy diaksy, to od razu je znajduje i może je wykopać, a taki turtle to on nie skręci, tylko będzie kopał przed siebie, ale rozwala trzy bloki naraz, ale słuchajcie, Dajmy im jeszcze szansę, kopmy dalej się przez następne półtorej minuty, bo to jest runda druga. Jeżeli będzie remis, to będzie jeszcze runda trzecia, która będzie rozstrzygającą, ale myślę, że już zakończymy to w tej rundzie i zobaczymy, czy uda nam się znaleźć jeszcze więcej diaksów w te półtorej minuty, czy też zostaniemy wyprzedzeni przez żółwie. Okej, znalazłem diamenty, a mam jeszcze czas. I to... O nie! Czy on się spalił? Chyba nie. Okej, właśnie skończył się w tym momencie czas, ale... Uwaga, uwaga, możemy tutaj zabudować to, zebrać sobie. <gasps> Okej. Zrobiłem najbardziej lamerską rzecz, jaką da się zrobić tylko w Minecrafcie, co nie zmienia faktu, że wykopałem całkiem sporo diamentów, bo wykopałem ich 7, więc jeżeli Turtle będą miały więcej niż 7 diamentów, to ze mną wygrywają, a jeżeli nie, to przegrywają i Jeż staje się mistrzem kopania diamentów w świecie ludzi, jeży i robotów. Uwaga! Nie widzę tutaj żadnych diaksów. Nie widzę tu żadnych diaksów, więc jestem oficjalnym zwycięzcą, co nie zmienia faktu, że i tak, i tak jestem pod wielkim wrażeniem tej modyfikacji. Bardzo, bardzo fajna rzecz, która może mega wzbogacić nasz świat survivalowy. Jeżeli wam też się podobało, to zostawcie łapkę, subskrybujcie także mój kanał. Ja się z wami żegnam. To było na tyle. Na razie. Trz.